Cześć, witajcie. A przed Wami dwa tysiące osiem Jeep Wrangler Unlimited w pełni zmodyfikowany w wersji pięciodrzwiowej z benzynową jednostką. No więc zaczynamy od początku. Mamy tutaj piękny stalowy zderzak z wyciągarką, oświetleniem L E D owym, customowy grill J L, oświetlenie J L, customowe zamknięcia maski, wysokie nadkola. Mamy tutaj lift zawieszenia dwa i pół cala plus jeden cala, body lift. Mamy tutaj fajne felgi Fuela, trzydziestopięciocalowe opony, stalowe progi. Auto w pięknym kolorze. Nadkola polakierowane pod kolor samochodu. Mamy tutaj dodatkową osłonę wlewu paliwa. Mamy oświetlenie oczywiście L E D owe. Z tyłu zderzak także stalowy, customowy, robiony na zamówienie z dodatkowym oświetleniem. Mamy tutaj hak. Możemy z powodzeniem ciągnąć łódeczkę. Oczywiście zestaw pięciu kół Fuela, kompletny zestaw, także z kołem zapasowym. W środku mamy siedzenia z J L-a, kierownicę z J K. Wygląda to pięknie, nowocześnie. nowocześnie. Snorkel dedykowany do Wranglera J K. Piękna skórzana kierownica, wielofunkcyjna. Wspomniane fotele z nowszej generacji. Auto zachowane w bardzo fajnym stanie. Multimedialne lusterko. Mamy tutaj elektryczne szyby i wiele, wiele więcej. Auto już dzisiaj trafi do naszej oferty w najlepszej cenie. Piękny Wrangler, w pełni zmodyfikowany, bez korozji, w specyfikacji G C C. To coś, co lubicie najbardziej. Tak zwany nasz bestseller. Do usłyszenia, hej!